Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, dear Magda. Happy birthday to you.
Życzymy Ci raz tyle wszystkiego najlepszego.
Raz tyle więcej niż wszyscy. Dobranoc.
Droga Magdziu,
Na początek chcielibyśmy życzyć Tobie wiele wzniosłych chwil, w których doświadczasz szczęścia, gdy w Twoim układzie limbicznym uaktywniają się hormony, takie jak endorfina bądź serotonina.
W drugiej kolejności życzymy poprawnego funkcjonowania Twojego układu immunologicznego, aby Twe limfocyty miały zawartość nie mniej niż 1100, a nie więcej niż 3500 mikrolitrów.
Abyś żyła w miłości platonicznej.
Aby Twój stan konta przewyższał konto Billa Gatesa, którego majątek jest szacowany na 67 miliardów dolarów.
I byś była najbardziej wyuczoną kobietą na świecie, posiadającą tytuły.
Magister, inżynier, doktor, doktor habilitowany, profesor. Życzą Patrycja i Błażej.
Tak się zastanawialiśmy z Patrykiem, jakie życzenia, jaką formę mają przybrać nasze życzenia. Ale czy to jest ważne? Przede wszystkim liczy się szczerość i intencja tych życzeń, więc sukcesów w życiu prywatnym, w życiu zawodowym. Ode mnie i od Patryka, którego nie ma teraz koło mnie, bo jestem w Pakosławicach, więc wszystkiego najlepszego, Mocka, z okazji urodzin. Całuski.
Cześć Mać. Życzę Ci 100 lat zdrowia, szczęścia, spełnienia marzeń. Życzę Ci, abyś każdy Twój dzień był wypełniony miłością, abyś w każdej godzinie miała uśmiech na twarzy, żebyś w każdej minucie Twojego życia mogła liczyć na przyjaciół i bliskie Ci osoby oraz abyś każdą sekundę wykorzystała do granic jej możliwości. <laughs> No i oczywiście życzę Ci zdania matematyki w pierwszym terminie.
Cześć Madziu, w dniu Twoich urodzin, mimo że na odległość, to jesteśmy z Tobą i pijemy Twoje zdrowie.
Życzę Ci dużo szczęścia i samych powodów do radości. Trzymaj się, na razie.
Pozdrowienia! Zdrowie!
Cześć siostrzyczko nasza kochana, w tym wyjątkowym dla ciebie dniu ślemy ci życzenia inne niż zazwyczaj.
Życzymy Ci dużo szczęścia oczywiście.
Żebyś się czuła po prostu fantastycznie.
Nie zmieniaj się w ogóle.
Inaczej dopadną nas serca bóle.
Bo jesteś laska niesamowita,
aurą przebojowości okryta.
Więc Magdziu, pozostań sobą
i dalej bądź Krakowa ozdobą. Wszystkiego najlepszego, buziaczki!
Cześć Madzia. Wszystkiego najlepszego z okazji urodzin. Zdrówka, szczęścia, pomyślności i samych sukcesów w pracy. Realizacji siebie. Pozdrówki. W ogóle miałem się ogolić, ale jakoś mi nie wyszło.
Działa?
Chyba działa.
Magda, z okazji twoich urodzin chcielibyśmy ci życzyć wszystkiego najlepszego, zdrówka, szczęścia, pomyślności i czego se tam tylko życzysz.
Spełnienia marzeń, sukcesów w pracy, za mąż pójścia.
No, za mąż pójścia oczywiście. Bo coś jesteście w tyle, we dwoje. Także nie wiem.
Odstajecie za bardzo.
Nie wiem, co na to kolega Kwiecień, no ale no, życie.
To już jego problem.
No, bo my tak w sumie nic nie wymyślaliśmy, bo doszliśmy do wniosku, że wszyscy inni będą wymyślać, także my złożyliśmy życzenia normalnie. No i to chyba tyle. A tak poza tym to był mój pomysł, nie Kwietnia. No, żeby ci nagrać taki filmik, więc no. Jeszcze raz wszystkiego najlepszego.
No chyba nie myślałeś, że będę śpiewał. Madziu, z okazji twoich urodzin życzę ci, abyś nadal tak uparcie dążyła do postawionych sobie celów, abyś nadal była w życiu codziennym taka twarda, a przy tym taka wspaniała i kochana. Wszystkiego najlepszego, skarbie.
100 lat, 100 lat, niech żyje, żyje nam. 100 lat, 100 lat, niech żyje, żyje nam. Jeszcze raz, jeszcze raz, niech żyje, żyje nam. Niech żyje nam. Niech mu gwiazda pomyślności nigdy nie zagaśnie.
Mać.